Negatywne przykłady też są całkiem niezłe.
Tak, one są clickbaitowe.
Clickbaitowe. Jak nie robić?
Tak, tak. Dzisiaj podamy jeden z przepisów na nieefektywną pracę. Na nieefektywną pracę. Zapraszam.
Mam wrażenie, że nie ma takiej wielkiej potrzeby, żeby poznawać jeszcze kolejne sposoby na nieefektywną pracę.
Nie, ale to jest pierwszy chyba, który my podajemy, albo jeden z pierwszych, tak powiem, który my podajemy na naszym kanale, który
Chyba tak. Się nie sprawdza. Możemy powiedzieć, że się uniwersalnie nie sprawdza.
na 100% się nie sprawdzi. Tak, na 100% się nie sprawdzi. Czego dotyczy rzecz? Rzecz dotyczy tego, że mamy kilka zespołów, ale nie mamy chyba wystarczającej liczby ludzi i mamy takiego na przykład Kowalskiego, który to Kowalski no z racji tego, że na przykład ma jakieś unikatowe kompetencje, albo z racji tego, że nie wiem, że jest dobry, albo cokolwiek innego, jest więcej niż w jednym zespole. Czyli jestem nawet, kurde, bez określenia tego, w ilu procentach jest w zespole A, B i C, ale
No wszyscy wiemy, że jak ktoś jest 50% w jednej i 50% w drugim, to na pewno jest w 80% w jednym i w 80% w drugim, więc robi więcej niż... Czy robi. Zajmuje mu to więcej czasu niż gdyby...
tak, jakby pracował w jednym.
Dlaczego? Dlaczego? No dlatego, że nasze ulubione koszty przełączania, multitasking, bo nie da się skakać między rzeczami i robić ich efektywnie. Mówimy tutaj o efektywności, rozumianej jako robienie tego, co sobie zaplanowaliśmy też, czyli i skuteczność, i efektywność. I to, ile robimy, i to, czy faktycznie robimy to, co powiedzieliśmy, że zrobimy.
Właśnie, bo tutaj trzeba jakby podkreślić to, że mówiąc o jak nie pracować efektywnie, mówimy o dwóch rzeczach, bo efektywność jest strasznie szerokim pojęciem, nie? Więc mówimy o efektywności rozumianej bardzo szeroko, ale też mówimy o skuteczności rozumianej bardzo wąsko. Bo nie ma nic jakby prostszego w rozumieniu skuteczności, jak to, czy to, co robimy, jest takie, jak powinno być, nie? Czy pracujemy w skuteczny sposób, czyli czy, na przykład, czy dowozimy, nie?
To, co powiedzieliśmy, że dowozimy.
Czy performujemy?
O, pięknie.
Mówiąc nowomową korporacyjną, czy performujemy. I teraz dlaczego dla nas jest to tak problematyczne? W sensie, dlaczego ten człowiek, który pracuje więcej niż w jednym zespole, jest dla nas problematyczny? Otóż A, nie będziemy mówić o tym, że pewnie ma 3 backlogi, no bo to jest oczywista oczywistość.
Tak. I teraz B, co mam zrobić, jak skończyłem, bo mam trzy rzeczy, które są najważniejsze. Nie?
C, co zrobić, jeżeli przychodzi do mnie, nie wiem, mój PM, product owner, ktokolwiek inny i nagle mówi, słuchaj Kowalski, musisz zająć się tym tu i teraz, a ja dostałem od tego drugiego, na przykład PMA czy product ownera informację, że mam zrobić tu i teraz. Tych rzeczy jest bardzo wiele, ale one wszystkie będą jakby kończyły się tym, że, czy będą zbiegały do tego, że ten biedny człowiek, ten biedny Kowalski, mimo swojego, pewnie swoich dobrych jakby
Chęci.
chęci, o, dzięki Tomek, dobrych chęci, zostanie postawiony przed koniecznością podejmowania wielu decyzji, których każda z nich będzie nieefektywna. Każda z nich spowoduje, że tak, samo już podejmowanie decyzji będzie nieefektywne, bo jeżeli, źle mnie nie zrozumcie, nie o to mi chodzi, jeżeli każemy człowiekowi myśleć, no bo tak w tym przypadku każemy mu myśleć i wybierać, to to musi już pochłonąć pewnego rodzaju czas.
I ona może być też zła, bo tak.
To nie chodzi o to, że ktoś ma nie myśleć. Chodzi o to, że powinniśmy umieć myśleć w zakresie tego, do czego się przygotowaliśmy. Tak. Mówię tutaj o refinemencie.
O refinemencie, o backlogu. Jeżeli mam jedno backlog i wiemy, co robimy w kolejności, to ja wiem, co robimy w kolejności. Jeżeli mam trzy i tam są rzeczy w kolejności, to ja nie wiem, jak one się mają do siebie. Czy tutaj pierwsza jest ważniejsza niż tu pierwsza i druga, czy tylko pierwsza, czy może ta jest jednak najważniejsza, a potem ta. Jakby to jest bardzo dużo problemów. I dobrze wiemy, że no, te osoby, które są współdzielone między zespołami i one się z tym źle czują, i zespoły się z tym źle czują, no bo nie mamy, to mamy tą osobę w zespole, czy nie mamy? No teraz jest ona czy powinna być na tym daily, czy nie?
Powinna być na tym daily czy nie?
Czy na trzech daily, czy to wtedy jest kolejna nieefektywność, czy może jednak tylko na jednym, na głównym? No to wtedy jak na głównym, to czy ta osoba jest w tych pozostałych dwóch zespołach, czy też może jest tylko, nie wiem, realizuje jakieś zadania. I to jest, tworzymy sobie masę problemów.
Tak.
Nie? Po prostu tworzymy sobie masę problemów. I my już wiemy, z czego to wynikają, nie? Bo
Tylko jeszcze jedną rzecz powiem. Albo dobra, dokończ. My już wiemy, z czego to wynikają? To ja powiem. Chciałbym, żebyśmy umieli tutaj w tym miejscu odróżnić, bo powiedzieliśmy o tym współdzieleniu, nie? Chciałbym, żebyśmy umieli odróżnić w tym miejscu jedną bardzo ważną rzecz. My nie mówimy o tak zwanych shared services, unikatowych jakby kompetencjach w zespole, które tak, w organizacji, które siłą rzeczy są na tyle unikatowe, że mamy na przykład jednego człowieka, który jest w stanie, który musi tak naprawdę obgonić wszystkie zespoły.
gdzieś są w organizacji.
Tu mówimy raczej o innej sytuacji. To jest ta sytuacja, w której faktycznie na przykład no nie ma ludzi na rynku.
Nie ma ludzi. Patrzcie, to chciałem powiedzieć, z czego to wynika.
Tak. A musimy po prostu najzwyczajniej, a to sorry, ukradłem ci ten akapit, a musimy dowieść projekt, nie?
Nie?
I ta sytuacja, którą miałem na myśli, kiedy jakby określiliśmy sobie nazwę tego filmu, to jest ta sytuacja, w której gdzieś się pali, więc co zrobić, nie?
Co?
Co zrobić?
Przesunąć osobę.
Jak ułożyć nagle tę układankę? No najprostsze, co się wydaje, to jest przesunąć osobę.
Ale nie mamy osób. To podzielmy. To niech on będzie trochę tu i gasi te pożary, a trochę tu. I tak jak powiedziałaś, ukradłeś mi, bo ja chciałem powiedzieć, że to wynika z tego po prostu, że nie mamy ludzi, nie?
Tak, tak.
Że staramy się robić więcej niż mamy możliwość. No i to jest jakby proste zmierzanie do tego, że generujemy sobie problemy.
Mhm.
Jakby niestety na dokładkę jeszcze bardzo często jest tak, że te zespoły z kolei robią też wiele rzeczy.
W sensie mamy kilku klientów, bo mamy tylko jeden zespół albo dwa zespoły, ale 8 klientów, więc każdy pracuje dla 4, a jeszcze te osoby w zespołach musimy między sobą mieszać, bo nie mamy ludzi.
To jest...
Nie? Nie mamy ludzi, więc każdy zespół robi wiele rzeczy i nie mamy ludzi, to jeszcze między zespołami mieszamy. I to
Tak, no dzisiaj zajmujesz się produktem A w zespole B, jutro będziesz się zajmował produktem B w zespole A, a pojutrze produktem C w zespole Z.
B
No i połap się.
i połap się. I połap się i znowu zgraj się z zespołami, wiedz, co będzie się działo, na które daily, co będziesz robił za tydzień, za 2 tygodnie, jaki produkt w ogóle rozwijamy i po co temu, czemu to ma służyć.
Na które daily masz iść, w którym momencie. I teraz mógłbym zadać takie pytanie. Ilu z was tak pracuje? Bo wiemy, że jest dużo takich miejsc.
Jest dużo takich miejsc.
I zastanówmy się, co możemy z tym zrobić, bo my nawet jakby wiemy i zawsze doradzamy jedną podstawową rzecz. Jedną z, ale ta jest zawsze najbardziej podstawowa. Zastanówmy się, czy my dobrze mamy na pewno określone produkty i zespoły.
Tak.
Nie? Po pierwsze produkty, po drugie, czy dobrze mamy określone zespoły. Bo jedno będzie wynikało z drugiego, to myślę, że nie musimy tego tłumaczyć i tego wyjaśniać, ale źle dobrane zespoły, źle dobrane produkty, źle zesetopowane te dwie rzeczy powodują, że no właśnie napotykamy na takie problemy, jak dzisiaj opisujemy. A ich wcale nie musi być.
Nie musi być.
Bo w najlepszym wypadku, tak jak czasami mówimy przy dzieleniu historyjki, nie? Że jeżeli nie da się tej historyjki podzielić, połączmy ją z powrotem i spróbujemy podzielić ją inaczej. Tu może powinniśmy zrobić to samo.
Na przykład w naszym dziale już nie ma skąd brać tych ludzi, to pójdźmy krok wyżej, zastanówmy się, jak sytuacja wygląda w naszej firmie.
Tak.
Bo może gdzieś jest indziej dział, gdzie tak naprawdę te dwa działy powinny być jednym, albo powinny być trzem, albo powinny być inaczej.
Złączmy coś i spróbujmy podzielić to inaczej, nie?
Złączmy, podzielmy.
Albo w ogóle tego nie dzielić, bo może dzięki temu osiągniemy jakiś efekt synergii, o którym nie pomyśleliśmy na samym początku.
A druga rzecz, zastanówmy się, czy na pewno mamy wystarczająco dużo osób, żeby robić te rzeczy, które chcemy. Bo może nasz apetyt jest większy niż nasz żołądek i próbujemy zrobić coś, czego po prostu się nie da zrobić tymi ludźmi, nie?
I wtedy najprostsze, co możemy pomyśleć, zatrudnimy nowych ludzi, ale możemy bardziej jakby podejść do tego, zarządzając wymaganiami, część odrzucając, część robiąc prościej, robiąc mniej, przerzucając na później, albo no, i tutaj jakby otwiera się całe poletko możliwych do zastosowania technik.
Tak, robiąc mniej. Natomiast jeżeli ktoś szuka nieefektywnego sposobu pracy, to bardzo polecamy, żeby osoby były w wielu różnych zespołach na wiele różnych procent, żeby nie były stałe zespoły, tylko te osoby tam cały czas się ten, ale w dodatku jeszcze do tego, żeby te zespoły zajmowały się wieloma różnymi rzeczami.
Polecamy.
Wtedy już na pewno się nie połapiemy i na pewno to nie będzie efektywne.
I na pewno to polecamy bardzo serdecznie, z przymrużeniem oka, bo tak chyba pracować nie chcemy.